Więc witam was z tej strony Mordeczka Tiroka. Dzisiaj mamy kolejny event w Polish Car Driving, taki na podstawie, w sumie na podstawie e, roleplay. Jak widzicie, mamy różne objazdy w Sławnie, tu również. E, stację mamy otwartą, bo jest tam duża, duża kolejka. E, tutaj widzicie, admin są. Sobie zamkniemy czaty i ten. E, no to się przejdziemy w sumie po tym Sławnie. Proszę. E, właśnie, jeszcze wam pokażę tą nową Oktawiankę, w której właśnie się znajduję. Jak widzicie, bardzo, e, bardzo ją zmienili. Nie wiedziałem, że aż tak zmienią e, Oktawiankę, która była z innym silnikiem i tak dalej. E, przeciwmgielne są, bo ich nie było. Naprawdę mi się podoba. E, dobra. To jedziemy sobie. Wiadomo, kierunkowskazy się zmieniły też, bo były kiedyś takie całe. No. I mamy tutaj zakaz skrętu w prawo. Bo jak widzimy, ta, ten pas jest niby robiony, ale co jest zrobione, to nie wiadomo. E, tu mamy zmianę pasu. My się staniemy w sumie tu, na tym parkingu. Staniemy sobie i się przejdziemy, bo po co mamy jeździć. Proszę, tak stanęliśmy, mamy pięć minut na nagranie. Ej, no to wiadomo, nie możemy jechać prosto, mamy nakaz w prawo, w lewo, Jezu, nakaz w lewo mamy. Tutaj mamy za to zakaz skrętu w prawo, a tutaj ludzie z tego, z tego pasu robią sobie po prostu parking. Tu wiadomo, mamy, możemy wybrać sobie ten czy ten pas. Gdzie tu policja? Tutaj, tak? Oj, nie wiem, nie wiem. Dobra, nieważne. Aha, tu jest. Co się stało? Stało się to, że zatrzymali tego typka, bo coś musiał zrobić. E, no i dokończając, no to wiadomo. Ciągle linia y, żółta. Tu możemy jechać, jak wam mówiłem, prosto lub skręcić w lewo, ale to jest bez sensu, bo mamy tutaj zakaz wjazdu. Mogliby tu zrobić dwukierunkową, ale no dobra. No a z tamtej strony mamy, wiadomo, zakaz skrętu też w lewo, bo tutaj nie można, ale nie widać tego znaku. Nie dodali. Ale jest znak za sto czterdzieści i to I to tyle. I tyle. Dobra, ja już tutaj odjadę, bo już za dużo tu, za długo w sumie stoję. Dłużej niż pięć minut. Aha, on chyba czekał, aż ja wyjadę sobie. Jedziemy sobie w lewo. Sobie jedziemy w prawo. Co tu się stało? Ominiemy to sobie szerokim łukiem. Aha, bo tamten jechał osiemdziesiąt. Dobra. A jest czterdzieści, dobra. No to mamy tak. Tutaj wiadomo, bez zmian. Ale jest jedna zmiana, już wam pokażę. Eee, jak będzie zielony, no to do was wrócę, wiadomo. Dobrze, mamy zielone. To sobie jedziemy, zobaczyć, czy się nagrywa, nagrywa. Zobaczymy sobie kierunek. I teraz wam pokażę, co jest otwarte lub zam-, nie, w sumie zamknięte, ale było otwarte. Oto jest yy, Rolmasz. Ale jest closed, co nie? No bo już tutaj sobie ludzie potankowali. A teraz, teraz się przejdziemy do Orlenu. No bo sobie zatankujemy tą Skodę. Bo troszeczkę mało mamy paliwka. O Boże, pierwszy, pierwszy mandat na odcinku. Super. No nie zauważyłem, że mam sześćdziesiąt na liczniku. Dobra. Ale dobra, mam nauczkę przynajmniej. No to jedziemy sobie do tego Orleniku. No tutaj się dużo dzieje, wiecie? O, ten przynajmniej mi ustąpił. Dobra, no to jedziemy sobie do tego Orlenu. Tu się nagrywa, nagrywa, dobra. Ale pierwszeństwo wiadomo. Nadal czterdzieści, się wyjechało na pas lewy. No niestety musimy tu jechać naokoło, bo są niby remonty. No dobra, jak będę wjeżdżał już na Orlena, no to do was wrócę. Dobrze, my już przy Orlenie. Nagrywa się. Yy, Oktawianka na prawo. Na prawo. Czyli sobie tu wjedziemy tu. Się zahamujemy sobie. Tankujemy sobie.
O, proszę. Eee, no dobra, no to idziemy sobie zapłacić. Sobie wchodzimy ładnie do sklepu. No i czekamy sobie w kolejce. Dobrze, teraz już nasza kolej. To się ładnie przywitamy. Dzień dobry. Yy, tankowane z... Jakie to jest stanowisko? Tankowane z czwórki, nie wiem czy tak. Tankowane z czwórki. No trochę tak wyszedłem. Najpierw dobrze. Yy, Okej. Jak zapłacę, no to ja do was wrócę. Dobrze, <laughs> zapłacone. Tam były trochę kłótnie, ale jakoś przeszłem przez to. No to wracamy. No i siadamy. Jeszcze raz się przejedziemy w sumie po tym. Po tym objeździe. Dobra, patrzymy, czy nikt nie z lewej nie jedzie. Kurde, żebym zahaczył. Bo to ran-, te ronda są naprawdę takie bezsensowne jak dla mnie, bo co to da? No nic, tu jest czterdzieści już. Dobrze. Tutaj te nie mamy obowiązków z tym. A to co? O Boże. Ale koreczek się zrobił. No bo tu ludzie chcą wjechać na ten postój. Na ten parking pięciominutowy. No ale jak widać zajęte, no to <laughs> ludzie no zaparkujcie gdzieś indziej, no. Albo ominiemy jak w oni, ale jest podwójna, no co. No. Co się stało? Dobra, jakoś wyjechałem z tego korku. Ciężko było, ale się jakoś wyjechało, wiecie? No to pojedziemy sobie. Przejdziemy się w sumie jeszcze raz. Ten by mi wymusił mocno. Przejdziemy sobie prosto, bo w lewo po co? Puścimy już go. Ten też, to tego też. No, ten to. Czemu on podjechał pod zakaz? Bo się zrobił. No spokojnie. Chciałem tylko... Hmm.
Dobra. No to ja już się w sumie będę z wami żegnał. E, jeśli evencik będzie się naprawdę rozkręcał, czy to w Darłowie, czy to w Sławnie, e, nagram drugą część. No to ja już, ja już się z wami żegnam. Mordeczka, Tiroka.